Dzień dobry Państwu, nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem. Pomyślałem sobie, że będę inaczej przygotowywał filmiki. Powinny mieć krótsze, 5-minutowe, chociaż będą też takie materiały, które będą 15-minutowe i dłuższe, ale takie merytoryczne i wtedy będę, znaczy każde będą merytoryczne, ale pewnych rzeczy nie da się wyjaśnić w ciągu 5 minut i ja wtedy będę uprzedzał, że to jest materiał dłuższy do pewnej refleksji. Natomiast widzą Państwo sami, że już rysunki przygotowuję ciut wcześniej, żeby po prostu przy Państwu nie rysować, a dzięki temu mogą być one bardziej staranne, no bo po prostu mam więcej na to czasu. Dzisiaj opowiem Państwu o takiej historii o asertywności. To jest bardzo ważna rzecz w naszym życiu, asertywność i bardzo ważne, żeby ją mieć, prawda? Zwykle mówi się asertywność jako sztuka mówienia nie, jest to wielkie pieprzenie. Mówi się o asertywności, o empatii, o takich tam uczuciach. I opowiem Państwu dzisiaj historię dwóch sióstr, zresztą przyrodnich sióstr, i Gucia, ich przyrodniego brata, to znaczy przyrodniego brata jednej ze sióstr. To jakaś skomplikowana sprawa jest w ogóle, w to nie będę wnikał. Otóż, zaczynamy. Proszę sobie wyobrazić, że są dwie siostry, znaczy one nie są siostrami w ogóle, ale wychowywały się razem w jednym budynku, ale biologicznie nie są siostrami. I jedna siostra to jest siostra, nazywa się Ewa, druga siostra Basia. Ewa to taka dżaga. One są w podobnym wieku, tam 73 lata, już może mają 72, 68, coś w tym rodzaju. Ale Ewa prowadzi butik i jest taką dżagą, wiecie, taka senyszyn. Czyli tu to już skrzeczy, już tam ręka odpada, już tam coś, ale jeszcze się wymawia tego, jeszcze skrzeczy, jeszcze se botoks trzaśnie. Ewa chodzi w czerwonych, oczywiście imię zmienione. Ewa chodzi w czerwonych, wiecie, skórzanych spodniach, takie, wiecie, okulary złote na łańcuszkach, tutaj dekolcik wypchnięty do przodu, tam 1600 razy wysolariowany, ale jeszcze gdzieś tam konesera pewnie znajdzie w Ciechocinku. I Ewa jest taka drapieżna, prowadzi butik, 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 jest taka drapieżna. Jej niebiologiczną, ale taką przyjaciółką była Basia, emerytowana nauczycielka, która gdzieś tam pod Sochaczewem w jakiejś szkole uczyła języka polskiego, która ma taka poczciwinka. Normalnie bardzo ciekawy przypadek, asertywność na poziomie minus 160, czyli gdzieś tam w głębi, w sztolni. W ogóle taka, ma taki obraz życia śmieszny, znaczy śmieszny, taki przerażający troszeczkę. Na przykład uważa, że pensja, która pozwala na taką naprawdę godne życie, to jest 2300 zł. To jest naprawdę, to jest pensja jej marzeń. I jak gdzieś tam usłyszała, że jakiś robotnik stajenny zarabia 2500, to ona mówi, o co mu chodzi, przecież to jest takie bogactwo. No i to naprawdę, to nie było sarkazm. To jest Basia jest emerytowaną nauczycielką języka polskiego. W tej chwili mieszka w małym mieszkanku w Sochaczewie. I proszę Państwa, <clears throat> asertywność minus 160, zarobki 3000 to już mają bogacze. Naprawdę tak uważa. 4000 to już musi być jakiś minister. 7000 nie ani chybi złodziej. Fantastyczna, taka porządna, jeszcze z tych 2300 zł sobie tam coś odłoży, taka bardzo taka służbistka, dzwoni czasami do niej dyrektor z jej poprzedniej szkoły, już 6 lat tam nie pracuje, ale jak on dzwoni, taki stary ubek do niej dzwoni, to ona, tak panie Edgarze, nie panie Edgarze, oczywiście panie Edgarze. Normalnie jakby to, nie wiem, jakaś była stażystka, sztubaczka. I teraz pani Ewa, ta dżaga, miała takiego przydupasa Gucia. Gusio to był taki czaruś, który prowadził antykwariat. I ten antykwariat to tak prowadził, że w sumie ten antykwariat był więcej zamknięty jak otwarty, ale jakoś go tam prowadził. To taki czaruś, który nie potrafi skręcić dwóch śrubek, ale znajdzie kogoś, kto skręci. Taki mężczyzna, który nie potrafi wkręcić żarówki, ale zapali świeczkę i zagra na gitarze. Taki czaruś, który nie potrafi zmienić koła w samochodzie, ale zaprowadzi do autobusu, a tu znajdzie kogoś, kto to koło wymieni. Wiecie, taki, co sam nie potrafi, ale dla kobiety potrafi być przydatny. I Ewa, i ten Gucio, Ewa i Gucio, byli w jakiejś takiej relacji, że Ewa sponsorowała Gucia, dawała mu tam samochód, pieniądze, to, to, tamto, a on jej przywoził, zawoził, robił całą tą taką obsługę logistyczną tego jej butiku. No, a z boku jest jeszcze Tymek, syn Gucia, o którym później. I teraz Gucio i Basia jakimś cudem w sobie poczuli miętę do siebie. Pewnie Basia była wytęskniona takiego opiekuna, pewnie Gucio potrzebował kogoś takiego spokojnego, kochającego, ja nie wiem. Różne są meandry uczuć. Tak czy śmak, Gucio przeszedł tą cienką czarną linię do Basi i był już z Basią, o czym oczywiście Ewa nie wiedziała. To miała być niespodzianka. I była. Gdy Ewa dowiedziała się, że Gucio jest z Basią, że oni są już parą, to wyrzuciła go z jego mieszkania na Nowym Świecie. Wyrzuciła go jak psa za pomocą takich różnych intryg. Potem tam odcięła mu prąd, coś tam, coś tam. Wyrzuciła jak śmiecia, ale potem rzucała piorunami. Normalnie to tam, jak tam w Japonii było to tsunami, tak? <laughs> Proszę Państwa, to bajka. Japończycy w ogóle nie wiedzą, o czym mówią. Gniew Ewy był straszny. No ale ci się razem trzymali, Basia i Gucio, Gusio i Basia i w ogóle było bardzo słodko, i w ogóle było bardzo słodko. I sobie tak żyli, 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 żyli. Z boku pojawił się Tymek. Gucio, przechodząc na stronę Basi, stracił również Tymka, swojego syna. Tymek jest takim osiedlowym lumpem, Dla mnie zupełnym śmieciem, ponieważ kiedy Gucio zachorował i ja pojechałem tam do ciotki pomagać, to znalazłem tego Tymka całego i Tymek powiedział do mnie, ja zadzwoniłem, powiedziałem: panie Tymoteuszu, jest taka sprawa, pański ojciec jest bardzo chory, a ma dzisiaj urodziny i bardzo pana wypatruje. I jakby pan dał radę, ja mogę panu zasponsorować tą podróż, mogę pana przyjechać, odwiozę pana. Tylko że pan przyjechał do ojca swojego, a Tymoteusz pouczył mnie takim głosem takiego <laughs> wsiowego mądrka. Proszę pana, bo ja sam jestem ojcem i ja wiem, co to są priorytety, a teraz idę z synem na narty, czy tam na łyżwy idę. Taki lump, który po prostu ma priorytety. I od tej pory nazwałem go śmieć, który ma priorytety. Śmieć, który ma priorytety. Bo oczywiście on ma priorytety, ale nie było jego problemem to, żeby przyjąć od ojca antykwariat i mieszkanie czteropokojowe. Natomiast, a książki sprzedawać za flaszkę okolicznym sobie koleżkom lumpom. Więc tego lumpa Tymka skreślamy, śmieć. No i tak sprawa wycichła, wycichła, wycichła. Basia mieszka z Guciem, Ewa czasami miota piorunami. W pewnym momencie Ewa dzwoni do Basi i mówi tak. Ja już mamy swoje lata, chciałbym zrobić prezent Guciowi, prezent na urodziny. I teraz powiedzcie Państwo, bardzo dobrze sytuowana kobieta, bardzo dobrze sytuowana, bo antykwariat dobrze idzie, bo ma wyczucie stylu, co by nie powiedzieć, przy całym parszywym charakterze, ma taki swój styl, który klientki lubią, a nie znają jej od strony charakteru. Jaki może zrobić prezent swojemu starszemu, jakby powiedzieć, przyjacielowi na urodziny? Powiem Państwu, jak ja bym zrobił. Gdybym wiedział, że robię prezent antykwariuszowi, kupiłbym taką ładną w antykwariacie kasetkę, kupiłbym jakieś bardzo ładne, piękne, unikalne wydanie, nie wiem, pana Tadeusza, czegoś, co ma większe litery, czegoś, co jest antykwarycznie piękne. Zasypałbym to najlepszymi czekoladkami Linda, zamknął, dał wielką kokardę i wysłał to takim kurierem, takim specjalnym, który przychodzi specjalnie z taką paczką, a nie takim kurierem zwykłym, że rzuca paczkę przez płot, tylko są kurierzy kwiatowi czy tam inni. I takim czymś bym to wysłał. Kosztowałoby to, nie wiem, 200 zł, a na pewno zrobiłoby bardzo wiele radości. Antykwariat, słodycze, kasetka, w której można by coś trzymać i coś ładnego bibliofilskiego, wiedząc, że jest to antykwariusz. I proszę Państwa, nagle Przyjeżdża prezent. Przyjeżdża jakaś lumpiarska furgonetka wielka, taka wielka. Wychodzą z niej dwa lumpy, które nawet nie miały jak wypakować tego prezentu, a prezentem była wielka, zaniedbana, z jedną nogą ułamaną, brudna, z pajęczynami w środku. Szafa gdańska. No to jest prezent wymarzony dla 75-latka, nie? To przecież każdy 75-latek nie myśli sobie, kurde, chciałbym mieć takie dobre szwajcarskie czekoladki, albo gdybym miał takie piękne wydanie czegoś tam, ale bym sobie poczytał, jeżeli był antykwariuszem, ale bym chciał mieć coś fajnego, ale jakiś piękny, kolorowy album bym chciał dostać. Nie! Przeciętny 75-latek myśli sobie, Boże, jak mam 75 lat, już chodzę z balkonikiem, marzę o tym, żeby mieć taką wielką, zakurzoną, pełną robaków, gruzu i pajęczyn na trzech nogach szafę gdańską, która była u was w piwnicy niepotrzebna i mimo po prostu bez wyczyszczenia przywieźliście jakimiś lumpami. Dlaczego mówię lumpami? Ponieważ gdyby nie to, że w samochodzie mam dwie linki holownicze i dwa komplety kabli, bo taki już jestem, to oni by tej szafy nie wyjęli. Dopiero zawzięli jedną linkę holowniczą, tam wziął tu, drugą tu, zawzięli za barki i podnieśli i jakoś to milimetr po milimetrze znieśli. Ogromna, śmierdząca, zapyziała, z pajęczynami, gruzem, w stanie piwniczym szafa gdańska. Prezent od Ewy dla Gucia na 70. któreś urodziny dla pana starszego, eleganckiego, który chodzi z laseczką lub balkonikiem. Ja akurat przy tym byłem, bo lubię jeździć do cioci Basi, robi pyszne ciasta i w ogóle z innych względów też, bo jest taką serdeczną w ogóle kobietą. I proszę was, ja mówię, zamawiała ciocia to? Nie. Ale co to jest? To jest prezent dla Gucia. I to było zapakowane w papier i jakby jeszcze szyderstwo tego było takie, że była na wierzchu taka wielka kokarda. Papieru z tego zdjęliśmy z 20 kilo, folii z 20 kilo, nie żartuję, zanim nie wyłożyła się ta wielka, śmierdząca, zakurzona, zagruzowiona, niewymyta z pajęczyn, na trzech nogach szafa gdańska, którą żeby teraz wyremontować, to trzeba wydać ze 3000 złotych. I oni to, wbrew, jakby no, Basia stała taka, ja mówię, ciocia powie, żeby, no powiedziałem krótko, spierdalali z tym. Chciałem powiedzieć im, słuchajcie chłopaki, spierdalajcie z tym, nie ma, nie potrzebujemy tej szafy, nie zamawialiśmy, do widzenia, wynocha won. Ale to było w paczce.
I po rozpakowaniu już mieliśmy problem tych papierów wszystkich, tych folii, tych celofonów, bo to było dość masywnie opakowane. Wyszła ta szafa. I teraz co z tą szafą zrobić? Szafa została wniesiona do małego mieszkanka cioci i teraz jest monstrum, jest potworem, które zagraciło taki ładny, duży przedpokój. No bo i przedpokój był jedynym miejscem, gdzie można było pogadać. Nie, tam teraz stoi szafa. U cioci jest dużo szaf. To jest jeszcze jedna. Ciocia ją odkurzyła i ten potwór stoi po środku. Ja mówię, skąd wiesz, co w tej szafie trzymano? Skąd wiesz, czy ktoś nad tą szafą nie odprawił jakichś okultystycznych zaklęć? Jaką ona niesie energię? Skąd ty to w ogóle wiesz? Mówię do Basi. Po co ty to wzięłaś? Po co ciocia to wzięła? No bo przywieźli. Co, zrozumiecie to? Przywieźli wielką szafę. Dlaczego o tym mówię? Historii jakich wiele. Ale zobaczcie, ile razy w naszym życiu ktoś wnosi nam do życia wielką, śmierdzącą szafę na trzech nogach gdańską z pajęczynami. I my się w porę nie ockniemy i mówimy, no ale, no to już tego, do widzenia. I zostajemy z szafą. I teraz ja mówię, ciocia. Ciocia weźmie od Gucia oświadczenie, że on chce tę szafę dać na... Bo ja mówię w ogóle, tą szafę ja przywiozę piłę, porżnę na opał. Nie, nie, nie porżniesz, bo wiesz jaka jest Ewa, będzie nas ciągała po sądach. Mówię, dobrze, to dajmy tak, że Gucio decyduje na to, żeby dać tą szafę na cele charytatywne. Ja ją sprzedam na OLX-ie za 200 zł. 200 zł zawiozę do na przykład Owsiaka albo do przy jakiejś w Laskach jest zakład dla niewidomych. Siostry mi dadzą pokwitowanie na 200 zł. I będziemy mieli spięte dokumenty. Jego decyzja, żeby dać na cele charytatywne, sprzedaż na OLX za 200 zł oraz 200 zł darowizny na zakład dla ociemniałych w Laskach. Tak jest załatwiona sprawa przed każdym sądem. Nie. I teraz ta śmierdząca, już wymyta, ale taka potworna szafa stoi, taki artefakt, taki smród, taka kupa, takie gówno. Zobaczcie, ile razy w życiu, jak można zaśmiecić nasze życie programem telewizyjnym, książką, spektaklem, który wniesiony zostaje. Jeżeli coś zobaczycie, jakiś gówniany spektakl, jakiś brudny spektakl, jakiś brudny film, przeczytacie jakiś brudny artykuł, przeczytacie coś brudnego, spotkacie się z kimś, kto jest brudny moralnie, to jest takie wniesienie do naszej duszy, do naszego życia, takiej właśnie szafy, która już zostaje. Mój wspaniały pracownik powiedział: oj szefie, kiedy coś się zobaczy, to tego nie da się już odzobaczyć. Powiedział to samo Baczyński. Powiedział: oczywiście będę normalny, tylko wyjmij mi te szkła z oczu. Czyli mówiąc wprost, zrób tak, że to, co zobaczyłem, żebym już tego nie zobaczył. Żeby po prostu cofnij czas.
I właśnie ile na świecie jest takich biednych cioć, Baś z asertywnością minus 160, którą da się obracać w dowolną stronę. Ilu z nas jest takich ludzi, które korporacja obraca, która obraca bank, rodzina, żona, mąż, dziecko, ojciec, matka, który po prostu wnosi nam do życia taką wielką szafę. I wtedy jest czas na relaks. Wtedy jest czas na powiedzenie nie. Bo negocjacje zaczynają się od słowa nie. Kiedy otworzyli ten samochód, to trzeba powiedzieć, a co jest w środku? No, my nie wiemy. Ja też nie wiem. To proszę rozpakować. A my nie jesteśmy do tego, żeby rozpakowywać. No to się zabierajcie i spierdalajcie. I koniec. A teraz w domu, w małym mieszkanku u Basi stoi śmierdząca szafa. A ta zadowolona pozbyła się śmiecia, a pewnie w swoim chorym, na pół obłąkanym umyśle myśli sobie, zrobiłam wspaniały prezent. On się pewnie z tej szafy cieszy. Jeszcze mam takie nożyce do kombajnu i koło pasowe od Vistuli. I bagażnik od syreny. Na pewno Gucia to ucieszy. Wyślę mu to za rok, jak jeszcze będzie żył. No chyba że lump Tymek to sprzeda za wódkę. Sytuacje są skomplikowane i asertywność powinna być łączona też, mi się wydaje, proszę Państwa, w parze z refleksem. Z takim refleksem, że kiedy widzimy, że zajeżdża wielka furgonetka na podwórko naszego życia, a my nie zamawialiśmy tego, żeby powiedzieć profilaktycznie nie. Bo na 99% to nie będzie okazja. To nie wygraliście w lotto. Na 99% to ktoś zostawi wam waszą, jego w tej chwili, czy już teraz waszą, śmierdzącą szafę z gruzem, pajęczynami na trzech nogach. On się pozbędzie kłopotu, a wy jako uważający, taktowni, wyważeni, macie od tej pory ten kłopot. Przejęliście go. Po prostu. Życzę Państwu serdecznie takiej dużej czujności w życiu, ponieważ lepiej jest mieć mniej rzeczy niż więcej, a na pewno nie jest dobrze obrastać w stare, śmierdzące szafy, które rozsyłają wariatki za pomocą lumpiarskich firm kurierskich. Tego wszystkiego unikajcie, ponieważ świat jest bogaty w takie działania i po prostu trzeba być mądrym przed szkodą, a nie potem kombinować, jak wziąć oświadczenie od Gucia, jak to sprzedać na OLX-ie, jak załatwić transport, komu to dać. Gdyby po prostu przedtem były podjęte działania, nie byłoby tego problemu. Życzę Państwu takiego dobrego życia, niekoniecznie bezproblemowego, ale bez takich bezsensownych, śmierdzących, mało kreatywnych problemów. Wystarczy, żebyśmy się nauczyli na przykładzie Basi, nauczycielki spod Sochaczewa, że pierwszym elementem negocjacji jest powiedzieć nie. Co to jest? Szafa. Nie zamawiałam. Spierdzielajcie z tą śmierdzącą szafą. Szafa nie jest mi potrzebna, w moim domu jest dosyć szaf. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Państwa serdecznie.